Czy Państwo wiecie, kiedy przyjść z dzieckiem do okulisty? Dzieci najczęściej nie mówią, że nie widzą. One po prostu nie wiedzą, że można widzieć lepiej. Dopiero bardzo duża wada wzroku powoduje, że obijają się o ściany, kiedy biegną, albo przewracają za często. Dopiero czasami w szkole okazuje się, że dziecko nie widzi z bliska, wyjeżdża poza linię, w których ma coś namalować. Jak sprawdzić, jak stwierdzić, że dziecko wymaga po prostu wizyty okulistycznej? Jestem przekonana, że przede wszystkim musimy zadbać o to, by badać dziecko regularnie. Powinno wykonywać się takie badania w trzecim roku życia, w szóstym roku życia, nawet jeśli nie stwierdzone są żadne odstępstwa, żadne dolegliwości, żaden wymóg noszenia korekcji okularowej, to takie badania są profilaktyczne. Na co zwrócić uwagę i kiedy przyjść z dzieckiem do okulisty wcześniej? Takie sygnały, które powinny być dla Państwa niepokojące i to przede wszystkim to, że dziecko bardzo przybliża się do tego, na co patrzy. Czy jest to telewizor, czy książka, trzyma po prostu nos wlepiony w coś, czemu się przygląda. Po drugie, mruży oczy patrząc w dal, nawet tylko jedno oko. To może świadczyć o wadzie wzroku i to takiej wadzie, która jest nierówna w jednym czy w stosunku do drugiego oka i będzie wymagała nie tylko okularów, ale także leczenia niedowidzenia. Po trzecie, w czasie zabawy, podczas zasłaniania jednego z oczu nie pozwala sobie zakryć jednego oka. Świadczy to o tym, że tym okiem po prostu nie widzi. I jeśli zakryjemy mu oko dobrze widzące, no to broni się przed tym. Takie ćwiczenie, takie sprawdzenie dziecka możemy wykonać już w pierwszym roku życia. Po czwarte, jeśli zauważymy, że oglądane dziecko ma biały refleks w źrenicy albo na zdjęciu, które wykonujemy, ma biały refleks, powinniśmy przyjść natychmiast do badania okulistycznego. Piątym symptomem, który jest niepokojący, jest to, że dziecko zezuje. Pamiętajmy o tym, że zez to jest takie ustawienie oczu, czy zbieżne, czy rozbieżne, które stwierdzamy przy patrzeniu dziecka na wprost. Jeśli przy takiej pozycji z główką do przodu któreś z oczu ucieka, to powinniśmy zbadać dziecko u okulisty. Bardzo niepokojącym objawem jest to, jeśli dziecko wpycha sobie rączki do oczu i do oczu czy do oka i to oko pociera. To może świadczyć o wysokim ciśnieniu w oczach. No i zapraszamy wtedy Oczywiście do sprawdzenia tego ciśnienia. Niepokojącym objawem jest również to, że dziecko nawykowo skręca głowę w którąś stronę i najczęściej ustawia się tak, że widzimy je właściwie tylko z jednego boku albo z podniesioną brodą do góry. Takie ustawienie to jest wyrównawcze ustawienie głowy i towarzyszy niektórym zezom. Również wymaga diagnostyki. Usłyszeliśmy od kogoś, że dziecko ma leniwe oko i tak naprawdę nie wiemy, co to jest. Jeśli taka informacja Państwa niepokoi, leniwe oko jest to taki termin odpowiadający niedowidzeniu i po prostu sprawdźmy, czy nasze dziecko taką chorobę ma. Leniwe oko jest możliwe do wyleczenia i natomiast wymaga od nas pełnego zaangażowania w pierwszych latach życia. Po 8, najdalej 10 roku życia nie jesteśmy w stanie w pełni wyleczyć niedowidzenia w jednym z oczu. Zauważyliśmy, że nasze dziecko ma problemy w czasie uprawiania sportu czy z oceną odległości, nie jest w stanie zobaczyć wyraźnie w przestrzeni. Jeśli dziecko nie ma rozwiniętego, obuocznego widzenia, to musimy zadziałać zawczasu. Prawdopodobnie będzie miało wadę wzroku i następstwa w postaci niewykształconego widzenia przestrzennego. Wszystkie te symptomy są bardzo ważne, część z nich bardzo łatwa do wychwycenia i wszystkie powinny być przyczynkiem do tego, że znajdziecie się Państwo u okulisty.